Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz auto.pl. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Cześć. Dziś do zabezpieczenia trafił do nas najnowszy Mercedes S klasa 2023. Zabezpieczamy go naszym immobilizerem CanLock w wersji premium, czyli z alarmowaniem o braku autoryzacji w momencie próby kradzieży przez fabryczny klakson, kierunkowskazy. Są trzy sposoby odblokowania immobilizera. Jest kod PIN składający się z ciągu fabrycznych przycisków, ustalany oczywiście dowolnie z klientem indywidualnie. Jest brylok do autoryzacji oraz aplikacja mobilna. W tym momencie wyłączyliśmy brylok oraz aplikację, aby pokazać Państwu, jak to wygląda w przypadku próby kradzieży. Wysiadając z auta, otwierając drzwi, automatycznie immobilizer się uzbraja. W tym momencie próbujemy auto odpalić. Autko oczywiście jest zablokowane, nie odpalimy. Po 10 sekundach zaczyna się sygnalizowanie o braku autoryzacji, klakson i kierunkowskazy. W tym momencie rozbroimy wcześniej ustalonym pinem i w tym momencie auto już można uruchomić. Oczywiście wpisywanie kodu PIN nie jest potrzebne każdorazowo, jeśli mamy przy sobie aktywny brylok autoryzujący bądź aplikację mobilną. To wszystko, dzięki, cześć.
Zabezpiecz auto.pl. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.